Hej!
Z tej strony i Jess.
Klaudia. A to jest kolejny odcinek Perfucast.
Perfucast. No to pogadajmy o królu arabskich perfum.
I oczywiście mamy na myśli ud.
Ud albo drzewo agarowe, jak kto woli, to prawdziwe złoto w świecie perfum.
Czy wiecie, że kilogram tego surowca potrafi kosztować nawet kilka tysięcy dolarów?
Ale jeszcze ciekawsze jest to, skąd się bierze ten zapach.
Zgadzam się, to jest w ogóle bardzo ciekawy temat, bo żeby drzewo agarowe wytworzyło ud, musi najpierw zostać zaatakowane przez...
Pleśń. Pachnie trochę jak skóra, ziemia i dym.
Ale czasami też balsamicznie i słodko.
Dlatego każdy ud pachnie zupełnie inaczej.
Bo jest to po prostu nieprzewidywalny składnik.
W arabskiej kulturze symbolizuje i duchowość.
Luksus? I warto wspomnieć, że jest używany nie tylko w perfumach, ale też w kadzidłach do domów. Ale poza udem mamy jeszcze jeden ważny składnik, a jest nim róża damasceńska.
To klasyka, taka aksamitna, słodka i taka...
Królowa kwiatów.
Ale są też bursztyn i ambra, które dają perfumom ciepło i głębię.
Ale i dla łasuchów się coś znajdzie, jest oczywiście karmel i wanilia.
Natomiast orientalną pikanterię serwują nam szafran i przyprawy. Dajcie znać w komentarzu, jaki składnik najbardziej do Was przemawia.